Siemano, z tej strony Bartek z B P F Custom. Dzisiaj zajmiemy się komputerem, który ma w sobie dziewięć dziewięćset K. Jest to i dziewięć od Intela. Użytkownik powiedział nam, że notuje notorycznie spadki mocy podczas montażu filmów. Montuje filmy cztery K, dlatego potrzebuje dużej mocy obliczeniowej, a co chwilę ma ścinki. No nikt chyba tego nie lubi. Na wstępie już widzę, że mamy tutaj chłodzenie, nie wiem, z AliExpress. No nic, ja się zabieram za rozbieranie, oględziny i zaraz sprawdzimy, co tutaj jest grane.
You know what I mean? There is so much that I want you to hear.
Włączyliśmy sobie właśnie stres test dla naszego C P U, czyli procesora. Zaraz go odpalimy i sprawdzimy, jakie są temperatury. I już na początku widzimy, że temperatura bardzo rośnie, aż mnie to dziwi. I już po chwili mamy wyniki osiemdziesiąt sześć stopni Celsjusza, co przy niepodkręconym procesorze jest już dość dużo. No już skakuje na dziewięćdziesiąt stopni. Już po paru minutach mamy odczyt, że temperatura osiąga prawie że sto stopni Celsjusza. Yy, jeszcze damy mu chwilę i zaraz sprawdzimy na programie do montażu filmów, odpalimy yy, materiał w cztery K i sprawdzimy, jak sobie poradzi, jakie temperatury będą i myślę, że będzie wszystko jasne. Odpaliliśmy, tylko odpaliliśmy program, on sobie musi wczytać, wiadomo, ten cały materiał w cztery K, więc to dużo yy, zjada, jakby to powiedzieć, tej mocy obliczeniowej procesora. Już mamy nawet sto jedenaście stopni, sto piętnaście nawet jest, sto trzynaście. Dobra, teraz włączę ten materiał, zobaczymy, czy yy, da sobie radę i jak się będzie zachowywał procesor i temperatury. Właśnie puściłem materiał. No to już jest grubo powyżej jakiejkolwiek normy, nie wiem. Aż się troszkę boję dalej cokolwiek testować, żeby nie zniszczyć tutaj ani płyty głównej, ani procesora, bo przy takich temperaturach łatwo o wypalenie soketu z płyty głównej. Dobra, ja się zabieram teraz za demontaż y, naszego chłodzenia. Y, sprawdzimy, czy nasza pasta y, termoprzewodząca jest dobrze nałożona, czy cokolwiek daje, czy nie daje. Więc się zaraz wszystko okaże.
Anything to feel some pain or just To pinching myself, say no, I just need to feel
Można powiedzieć szczerze, że to są jakieś pierdoły typu po co mi taki wiatraczek? To powoduje cały przepływ powietrza przez, przez naszą obudowę. Po pierwsze, te kable. To już jest przyczyna tego, że na przykład z tej strony nie wpada powietrze, ono się zatrzymuje na nich, chłodne powietrze, powietrze nie trafia do naszego chłodzenia, ten wentylator w ogóle się nie kręci, nie wyciąga, nie wspomaga tego wszystkiego. No i trudno, żeby później cokolwiek działało, dlatego ważne jest to, żeby mieć poukładane w tej obudowie. Całe powietrze przez obudowę może swobodnie sobie przepływać, co daje nam lepsze osiągi, yy, lepsze chłodzenie, wszystko jest lepsze. Wyciągamy nasz blok chłodzący. Pasta wygląda na w miarę świeżą, ale chłodzenie no nie nadąża. No, no umówmy się, to, te chłodzenie to, to jest bardziej pod procesory starszej generacji lub też o, o wiele mniejszej mocy, a nie dla i dziewięć, naszego potwora. Dla mnie nie ma innej diagnozy, jak tylko wymiana chłodzenia. Ewentualnie zaproponuję właścicielowi zmianę obudowy, bo ta już naprawdę swoje przeszła i powinna iść na emeryturę. Ok, jesteśmy już po rozmowie z właścicielem komputera. Ustaliliśmy, że wymieniamy obudowę, chłodzenie. Nasz budżet to jest sześćset złotych. Ja wchodzę na x koma i szukamy. Ok, zamówiliśmy chłodzenie oraz obudowę od Be Quiet. Obudowa e, charakteryzuje się dobrym wyciszeniem oraz dobrym przepływem powietrza. Chłodzenie również wybraliśmy z Be Quiet, ponieważ dobrze odprowadza nam ciepło z naszego procesora, jest stosunkowo cichym chłodzeniem i po trzecie ma dobry stosunek ceny do jakości. Ok, my już mamy wszystko powyciągane. Ja się teraz zabieram za czyszczenie i czekamy na paczkę.
Baby, won't you fight me a little, cry me a little, fight me a little, baby. Tell me, don't you want it a little? Oh, just a little, fight me a little.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another start, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now?
Ok, obudowa jest, chłodzenie jest, zaczynamy montaż.
We were imaginary. Where are you now?
Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running right inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded.
Ok, najgorsze mamy za sobą. Teraz y, przechodzimy do przyjemniejszej rzeczy, czyli unboxing naszego chłodzenia.
Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you've saved my heart.
O kurczę, ale bydle. I to jest fajna rzecz. Warto też wspomnieć, że nasz radiator ma tutaj wcięcie oraz yy, wiatrak z przodu jest mniejszy od tego, który się znajduje pomiędzy radiatorami. Yy, te wcięcie służy temu, żeby się zmieścił po prostu na płycie głównej i nie haczył o yy, pamięci RAM.
The monster's running right inside of me. I'm faded.
Nie obyło się bez problemów, ale co bym nie zrobił bez mojego kamerzysty. Polecam, żeby ktoś sobie poprosił znajomego, żeby przyszedł mu pomóc przy tym, ze względu na to, że naprawdę yy, no ciężko jest zamontować wiatraki. No nic, nam pozostało zamontować kartę graficzną i przechodzimy do testów. Ok, my już jesteśmy po montażu. Wszystko jest na swoim miejscu, podpięte, nic tylko odpalamy test i sprawdzamy, czy mieliśmy rację. I szybko Wam zademonstruję, yy, dlaczego zamontowaliśmy taką obudowę z takim chłodzeniem. Wiatrak z przodu zaciąga nam ładnie powietrze, przechodzi do bloku chłodzącego, a ostatni wiatrak wydmuchuje nam całe ciepło, więc można powiedzieć śmiało, że przepływ powietrza mamy płynny, nic tylko testujemy. Ok, ja w tym momencie odpaliłem y, stres test. Sprawdzimy, czy nasze chłodzenie daje radę. Program właśnie y, włączył tryb sto procent użycia procesora. Y, jak widzimy, temperatura na razie jest stabilna na sześćdziesięciu stopniach. Sprawdzimy zaraz, y, czy będzie rosło, czy będzie się utrzymywało, a później odpalimy Premiera Pro, odtworzymy materiał w cztery K i, i wyjaśnimy, czy, czy działa też i przy takich obciążeniach. Ok, w tym momencie odpaliliśmy materiał w cztery K w Premierze Pro. Yy, mamy nasze odczyty.
Procesor nie przesz-, nie przekracza osiemdziesięciu stopni. Owszem, ma różne skoki temperatur, ale przy, y, Interze to jest normalne. Y, chłodzenie spokojnie daje radę. Ok, widać, że materiał w Premierze Pro w cztery K, y, idzie płynnie, nic się nie zacina. Y, jeszcze pokażę Wam na, y, odczytach, że temperatura nie przekracza osiemdziesięciu stopni. Więc myślę, że cel osiągnięty, klient będzie zadowolony, nic tylko teraz dokończyć cały, cały montaż. Y. No co, projekt jest skończony. Ja Wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w następnych odcinkach. Ciao!